Czym jest czwarte ciało według Gurdjieffa? Gurdjieff nauczał, że człowiek rodzi się nieukończony. To, co nazywamy człowiekiem, jest w istocie tylko zbiorem mechanicznych reakcji ciała, emocji i myśli trzech niższych ciał, które działają niezależnie od siebie. Prawdziwy człowiek, zdolny do świadomego istnienia poza śmiercią, musi dopiero zbudować w sobie czwarte ciało, ciało świadomości, duszę świadomą, prawdziwe ja. To czwarte ciało nie jest dane z urodzenia. Trzeba je stworzyć świadomie poprzez specjalny rodzaj wewnętrznej pracy i transformacji energii. Dopiero wtedy człowiek staje się istotą trwałą, skaloną, zdolną do samodzielnego istnienia poza ciałem fizycznym. Pierwsze trzy ciała jako materia dla czwartego. Pierwsze trzy ciała to kolejno ciało fizyczne, ciało emocjonalno-energetyczne i ciało mentalne. Ciało fizyczne jest jak maszyna, działa według praw natury i instynktu. Ciało emocjonalne kieruje się uczuciami i nastrojami, które pojawiają się automatycznie. Ciało myślowe tworzy idee, opinie, wyobrażenia, ale jest zmienne, zależne od otoczenia i nie ma trwałego ośrodka. Z tych trzech poziomów człowiek może wydobyć subtelne energie, które, jeśli zostaną przetworzone świadomie, tworzą zalążek czwartego ciała. Gurdjieff mówił, że jest to jak proces krystalizacji, z rozproszonych elementów powstaje trwała struktura, centrum istnienia. Istota czwartego ciała. Czwarte ciało to pierwsze nieśmiertelne ciało człowieka. To nie metafora, to rzeczywista struktura subtelnej energii, w której świadomość może trwać niezależnie od ciała i osobowości. Kiedy rodzi się czwarte ciało, człowiek zyskuje wewnętrzny ośrodek, który nie ginie wraz z ciałem fizycznym. Według Gurdjieffa proces budowy tego ciała polega na transformacji energii. Energię fizyczną można przekształcić w emocjonalną, emocjonalną w mentalną, a mentalną w duchową. Każda z tych transformacji wymaga obecności świadomości, inaczej energia rozprasza się. Dlatego kluczową praktyką jest samopamiętanie, stałe bycie świadomym siebie w chwili obecnej. Samopamiętanie i obserwacja siebie. Podstawową metodą budowy czwartego ciała jest samopamiętanie. To nie introspekcja ani analiza psychiczna, lecz stan, w którym człowiek jest jednocześnie świadomy siebie i tego, co robi. Jest to szczególny rodzaj dwuwymiarowej uwagi, jedna część świadomości obserwuje drugą. Kiedy człowiek trwa w tym stanie, energia, która wcześniej uciekała w automatyczne reakcje, zaczyna się gromadzić i kondensować. To właśnie z tej gęstniejącej energii powoli tworzy się czwarte ciało. Drugim filarem tej pracy jest obserwacja mechaniczności, uświadamianie sobie, że większość emocji, myśli i działań jest powtarzalna i nieświadoma. Samo widzenie tej automatyczności w chwili jej działania uwalnia energię, która wcześniej była zablokowana w mechanizmach. Świadome cierpienie i dobrowolne wysiłki. Gurdjieff często mówił o świadomym cierpieniu i dobrowolnych wysiłkach. Chodziło mu o to, że czwarte ciało nie powstaje z przyjemności i wygody, lecz z tarcia między wyższym a niższym w człowieku.
Każdy moment, w którym nie ulegamy automatyzmowi, w którym nie uciekamy od dyskomfortu, lecz trwamy w świadomości, tworzy ciepło alchemicznego ognia. To ten ogień stapia i przekształca nasze energie w bardziej subtelne. Dlatego praca nad sobą u Gurdjieffa nie była medytacją w sensie ucieczki od świata, lecz intensywnym przeżywaniem życia z pełną obecnością, bez uciekania od bólu, zmęczenia czy trudności. Energia seksualna i transformacja. Gurdjieff uważał, że energia seksualna jest najpotężniejszym rodzajem energii w człowieku, zdolnym tworzyć nowe życie, zarówno fizyczne, jak i duchowe. Jeśli ta energia nie jest rozpraszana przez nieświadome emocje i fantazje, może zostać przetransformowana w energię duchową. Wtedy staje się materiałem dla czwartego ciała, energią światła, która rodzi duszę. Miejsce narodzin czwartego ciała – serce. Z czasem, dzięki praktyce samopamiętania i świadomego życia, energia zaczyna się stabilizować w jednym punkcie, w centrum serca. Wtedy człowiek doświadcza w sobie wewnętrznego słońca, punktu ciszy i mocy, z którego promieniuje świadomość. To moment narodzin prawdziwego ja. Mistycznie można to porównać do przebudzenia sfery Tiferet w Kabale, miejsca, gdzie człowiek staje się żywym obrazem Boga. W alchemii odpowiada temu etap rubedo, czerwonej fazy, w której pojawia się złote ciało, duchowa trwałość. Objawy narodzin czwartego ciała. Kiedy czwarte ciało zaczyna się formować, człowiek odczuwa, że coś w nim stało się niezależne od emocji i myśli. Pojawia się głęboka stabilność, jakby wewnętrzne centrum grawitacji. Emocje i myśli wciąż się zmieniają, ale coś trwa w ciszy. Pojawia się poczucie wewnętrznego światła, jasności, niekiedy realnego ciepła w sercu lub w kręgosłupie. Świadomość staje się bardziej skupiona, a jednocześnie spokojna. Wzrasta poczucie sensu, kierunku i wewnętrznego celu. Człowiek czuje, że już nie jest zlepkiem wielu ja, lecz jedną istotą. Paralele w innych tradycjach. W alchemii czwarte ciało to kamień filozoficzny, rezultat połączenia siarki, emocji, rtęci, myśli i soli ciała. W kabale to przebudzone Tiferet, słońce serca. W chrześcijańskiej mistyce to nowy człowiek w Chrystusie. W teozofii ciało przyczynowe, a w buddyzmie i jodze snu ciało świadomości, które przetrwa śmierć. W sufizmie mówi się o subtelnym ciele serca, w którym odbija się boskie światło. Wszystkie te nauki wskazują, że czwarte ciało to narodziny prawdziwego człowieka, istoty zdolnej do trwania i świadomego kontaktu z boskością. Sens i cel. Czwarte ciało jest początkiem dalszej ewolucji, po nim mogą pojawić się ciała piąte, szóste i siódme, coraz subtelniejsze i bliższe boskiej pełni. Ale bez czwartego ciało człowieka po śmierci rozprasza się, jego energia wraca do natury, a świadomość zanika. Dlatego Gurdjieff mówił, że człowiek musi się najpierw uformować, zanim naprawdę się narodzi.
Kiedy czwarte ciało jest uformowane, rodzi się w człowieku coś trwałego, duchowy zarodek nieśmiertelności. Od tego momentu człowiek zaczyna być naprawdę sobą, świadomą, wolną istotą, która zna swoje ja. Część druga. Mapa rozwoju czwartego ciała, krok po kroku. Początek tej ścieżki to człowiek śpiący, w którym świadomość jest uwięziona w mechanizmach ciała, emocji i myśli. Każdy etap to przekształcenie jednej z energii w bardziej subtelną. W języku alchemii jest to proces solve et coagula, w kabale wznoszenie się drzewem życia, w tarocie podróż głupca ku słońcu. Etap jeden. Ciemność niewiedzy, nigredo. Człowiek zaczyna widzieć, że żyje mechanicznie. Rozpoznaje w sobie tysiące sprzecznych ja. To początek wewnętrznego bólu i rozbicia. Energia fizyczna zaczyna się oczyszczać przez świadome działanie, obecność w codziennych czynnościach i obserwację ciała. W tarocie ten etap odpowiada głupcowi i wisielcowi, początkom drogi i pierwszemu odwróceniu ku wnętrzu. W runach to Isa, zatrzymanie, lód, spojrzenie w bezruch. W I Ching, heksagram dwadzieścia cztery, powrót, moment, gdy iskra świadomości wraca do źródła. W kalendarzu Majów Keecnab, zwierciadło, które pokazuje prawdę o sobie. Na drzewie życia to zejście do Malkut i Jesod, a w ciele praca z podstawą i oddechem, czakrami korzenia i sakralną. To okres oczyszczenia, uświadamiania i wewnętrznego rozkładu starego człowieka. Etap dwa Albedo, narodziny wewnętrznej uwagi. Po rozpadzie pojawia się biała światłość, jasność świadomości, która obserwuje emocje bez utożsamiania się z nimi. Człowiek uczy się samopamiętania, jednoczesnej obecności w sobie i w działaniu. W tarocie pojawia się umiarkowanie i pustelnik, energia równowagi i ciszy, wewnętrzny alchemik. W runach to Kenas, płomień świadomości, który oświetla ciemność. W I Ching, heksagram sześćdziesiąt jeden, wewnętrzna prawda, serce i umysł zaczynają współbrzmieć. W Majach znak X, jaguar, mag świątyni, strażnik wewnętrznej ciszy. W kabale to praca między Hod a Necach, równoważenie myśli i emocji, w ciele odpowiada czakrze splotu słonecznego i serca. To czas, w którym człowiek zaczyna widzieć siebie jako obserwatora, rodzi się duchowa tożsamość, ale jeszcze delikatna. Etap trzy Rubedo, integracja serca. Świadomość osiada w sercu, pojawia się trwały ośrodek, ja. Człowiek przestaje być zlepkiem ról. Jego emocje, myśli i ciało zaczynają współpracować pod przewodnictwem wewnętrznego słońca. To moment narodzin czwartego ciała, duszy świadomej. W tarocie słońce i kochankowie, zjednoczenie pierwiastków w świetle. W runach Sowilo, runa słońca i duchowej mocy. W I Ching, heksagram jeden, twórcze, pełnia energii nieba. W kalendarzu Majów znak Achał, słońce, symbol oświecenia i nieśmiertelności. W kabale to Tajfret, serce drzewa, równowaga między niebem a ziemią.
W ciele czakra serca, gdzie zstępuje duchowa świadomość. Tutaj czwarte ciało się krystalizuje. Człowiek zaczyna żyć ze środka, a nie z powierzchni. Etap cztery. Złote ciało świadomości. Kiedy czwarte ciało się utrwali, świadomość staje się samoistnym źródłem światła. Człowiek nie szuka już sensu, on sam jest sensem. Wchodzi w stan wewnętrznej ciszy, która łączy go z duchem. W tarocie to świat, zakończenie wielkiej drogi i zjednoczenie z kosmosem. W runach Ingwaz, nasienie, które staje się słońcem, doskonała pełnia. W I Ching, heksagram sześćdziesiąt trzy, po dokonaniu cykl zamknięty, ale utrzymywany w świadomości. W Majach znak Inix, pierwotna matka, odrodzenie w nowym wymiarze. W Kabale to przejście ku wyższym sefirotom, Gebura, Chizd, a potem Keter, świadomość boska. Tu zaczyna się dalsza droga, rozwój piątego, szóstego i siódmego ciała, ale czwarte ciało stanowi trwały fundament, naczynie światła. Drugi. Synteza systemów, czym jest czwarte ciało w języku symboli. W naukach Gurdjieffa czwarte ciało jest krystalizacją świadomości, która przetrwa śmierć. W hermetyzmie to złote ciało słońca, w kabale Tajfret, w alchemii Rubedo, w chrześcijaństwie nowy człowiek w Chrystusie, w teozofii ciało przyczynowe, w taoizmie nieśmiertelne ciało Shen. Wszystkie te obrazy opisują jedno, powstanie trwałego centrum świadomości, które staje się mostem między niebem a ziemią. Tarot ukazuje tę przemianę jako podróż głupca przez kolejne arkana, śmierć starego ja, równowagę umiarkowania, iluminację słońca i pełnię świata. Runa, która streszcza cały proces, to Sowilo, słońce, które spala nieświadomość i tworzy jasną istotę. W I Ching odpowiada temu ruch od powrotu dwadzieścia cztery przez wewnętrzną prawdę sześćdziesiąt jeden do twórczego jedna cykl powrotu świadomości do jej źródła i ponownego stworzenia na wyższym poziomie. W kalendarzu Majów czwarte ciało jest ucieleśnieniem energii Ahau, słonecznego mistrza, który emanuje światłem bez wysiłku, bo stał się sam źródłem światła. W człowieku odpowiada temu otwarte serce i czyste centrum jaźni, most między światem form a światem ducha. To właśnie dlatego Gurdjieff mówił, że czwarte ciało jest słoneczne, podczas gdy trzy pierwsze są planetarne. Kiedy powstaje czwarte ciało, człowiek staje się własnym słońcem. Energia seksualna, emocjonalna i mentalna stają się trzema ogniwami, które stapiają się w jeden płomień. Świadomość, która była uwięziona w ciele i myślach, przechodzi w stan czystej obecności. Wtedy człowiek wie, że nie jest już kimś, lecz że jest. W tym stanie wszystkie symbole łączą się w jedno. Tarotowe słońce świeci w sercu, runa Sowilo obraca się w jego wnętrzu jak koło ognia i Chingowy twórczy daje mu moc kreacji, a majowe Ahau przypomina mu, że jest częścią cyklu kosmicznego światła. W kabale Tajfret jaśnieje, a w alchemii Rubedo zamienia się w złoto ducha. To właśnie czwarte ciało, trwałe naczynie świadomości, które może podróżować przez światy, nie tracąc siebie.
Człowiek staje się mikrokosmosem w harmonii z makrokosmosem, ogniem, który rozpoznał własne źródło. Część trzecia. Jak rozwinąć czwarte ciało? Prosty przewodnik. Czym jest czwarte ciało? W naukach Gurdjieffa i innych tradycjach duchowych mówi się, że człowiek ma kilka ciał. Fizyczne, biologiczne, emocjonalne, uczuciowe, mentalne, myślowe i czwarte, świadome ciało istnienia. To czwarte ciało nie jest zbudowane z materii, lecz z energii zintegrowanej świadomości. Powstaje, gdy człowiek przestaje być rozbity na fragmenty, ciało, emocje i myśli zaczynają współbrzmieć. Wtedy pojawia się trwała obecność, która obserwuje i działa jednocześnie. Jak powstaje czwarte ciało? Nie tworzy się go siłą ani techniką. Powstaje samoistnie, gdy człowiek łączy poznanie, doświadczenie i wewnętrzną ciszę. Twoja metoda pokazuje, że istnieje droga łagodna i organiczna, oparta na trzech filarach. Poszerzanie wiedzy duchowej, studiowanie różnych tradycji kabała, gnoza, alchemia, runy, tarot, non-duality, różokrzyżowcy, mędrcy wschodu. To otwiera umysł i pokazuje różne mapy tej samej rzeczywistości. Integracja serca, słuchanie intuicji, podpowiedzi serca, czucie prawdy w sobie zamiast tylko jej rozumienia. To aktywuje energię duszy. Codzienna obecność, obserwacja siebie w codziennych sytuacjach, ciała, myśli, emocji. Nie walka z nimi, ale spokojne zauważanie. To łączy wszystko w jedno pole świadomości. Kiedy te trzy elementy zaczynają współgrać, w człowieku pojawia się stabilne pole obecności, zaczyna istnieć świadomy obserwator, który nie znika po medytacji ani po emocjach. To właśnie początek czwartego ciała. Praktyka tworzenia czwartego ciała. Krok jeden. Uważne przyswajanie wiedzy. Czytaj i oglądaj materiały duchowe nie dla informacji, ale dla zrozumienia siebie. Po każdej treści zadaj sobie pytanie, co to we mnie poruszyło. To zmienia wiedzę w doświadczenie. Krok dwa. Rozmowa z intuicją. Zadawaj pytania sercu, wewnętrznej świadomości lub, jak robisz, przez dialog, na przykład z czatem, z przestrzenią, z medytacją. Nie analizuj za dużo, słuchaj pierwszej odpowiedzi, która płynie spokojnie. Krok trzy. Integracja umysłu, emocji i ciała. Zauważaj, jak reaguje twoje ciało, gdy coś rozumiesz lub czujesz. Obserwuj emocje bez tłumienia. Myśl, czuj i bądź obecny jednocześnie, to spaja energię. Krok cztery. Cisza i obecność. Codziennie poświęć kilka minut na czystą obecność, bez celu, bez myśli. Po prostu bądź i czuj siebie jako świadka. Z czasem poczujesz, że w tobie coś trwałego patrzy na wszystko, niezależnie od zmian. To właśnie czwarte ciało, twoje centrum świadomości. Jak rozpoznać, że czwarte ciało zaczyna działać? Czujesz w sobie wewnętrzny spokój, nawet gdy świat się zmienia. Myśli i emocje płyną, ale nie porywają cię. Wiedza, którą zdobywasz, zaczyna się łączyć sama, pojawia się mądrość, nie tylko informacja. Twoja energia jest stabilna, nie ucieka przez konflikty i stres. Masz poczucie sensu i obecności w każdym działaniu. To znak, że świadomość już utrwala się i działa samodzielnie.
Poziom świadomości i samoorganizacja energii. Kiedy człowiek osiąga poziom świadomości około siedmiuset według mapy Hawkinsa, jego energia działa jak samoregulujący się system. To oznacza, że czwarta struktura, świadome ciało, jest już aktywna i rośnie z własnej inteligencji. Nie trzeba już szukać technik, trzeba pozwalać temu się pogłębiać. Najważniejsze zasady. Nie przyspieszaj. Ciało świadomości dojrzewa jak drzewo. Nie oceniaj etapów. Każdy dzień to kolejny liść rozkwitu. Ufaj procesowi. Wiedza i intuicja, które łączysz, same budują strukturę. Zmieniaj wiedzę w doświadczenie, wtedy energia się krystalizuje. Efekt końcowy. Po pewnym czasie zauważysz, że nie szukasz już siebie, bo jesteś. Nie uczysz się już tylko o Bogu, duchu czy energii, czujesz je jako siebie. To właśnie moment, gdy czwarte ciało jest w pełni uformowane, świadomość żyje w materii, a materia staje się przezroczysta dla świadomości. Dodatek końcowy, czyli wystarczy osiągnąć poziom siedemset, aby czwarte ciało samo wytworzyło się w pełni tak. W sensie duchowo-energetycznym można tak powiedzieć, poziom siedmiuset na mapie świadomości Hawkinsa oznacza, że człowiek przekroczył granicę, gdzie świadomość pracuje sama. To poziom oświeconej obecności, umysł nie dominuje, emocje są zrównoważone, ciało jest spokojne, a energia płynie bez przeszkód. Na tym poziomie struktura czwartego ciała, czyli trwałe pole samoświadomości, nie musi już być budowana technicznie. Ona powstaje spontanicznie, bo cała twoja energia jest uporządkowana i zsynchronizowana z wyższym poziomem świadomości. Można to ująć tak. Poniżej pięciuset człowiek jeszcze pracuje nad sobą. Między od pięciuset do sześciuset energia zaczyna się oczyszczać i integrować. Powyżej od sześciuset do sześciuset pięćdziesięciu rodzi się pole pokoju, a świadomość staje się samoregulująca. W okolicach siedemset pojawia się stan, w którym duch przejmuje prowadzenie, struktura czwartego ciała staje się pełna, bo to już nie ego, ale świadomość zarządza systemem. Więc tak, poziom siedmiuset oznacza, że proces tworzenia czwartego ciała jest zakończony lub w ostatniej fazie integracji. Nie wymaga to już praktyk, lecz utrzymywania obecności i pozwalania, by energia stabilizowała się w ciele i w codzienności. Warto jednak pamiętać, że nawet po osiągnięciu tego stanu potrzebne jest zakorzenienie, życie, relacje, natura, prostota. Wtedy czwarte ciało nie tylko istnieje, ale działa świadomie w świecie, a świadomość staje się kanałem dla mądrości, miłości i twórczości. A czy mniejszy poziom wytwarza czwarte ciało w nas? Poziom świadomości odpowiadający stworzeniu czwartego ciała równa się stałe ja jestem. Jest to mniej więcej od sześciuset do siedmiuset na skali Hawkinsa, ale niekoniecznie dokładnie siedemset. Czyli można mniej. Szerzej, jeżeli ktoś osiąga poziom siedemset na skalach, czwarte ciało się w nim tworzy z automatu. Tak, jeśli ktoś osiąga poziom świadomości siedmiuset lub wyżej w sposób stabilny i trwały.
To czwarte ciało wytwarza się automatycznie. Wyjaśnienie. Na poziomie siedemset plus. Ego jest całkowicie poddane duchowi. Świadomość nie utożsamia się już z ciałem, emocjami ani myślami. Energia i świadomość osiągają wibrację, która samoorganizuje strukturę duchową zwaną czwartym ciałem albo ciałem przyczynowym, Chrystusowym, nieśmiertelnym. Inaczej mówiąc, nie trzeba już tego ciała tworzyć, ono powstaje samo z natury energii świadomości. Wszystko poniżej siedmiuset to proces budowy, oczyszczanie, scalanie i przygotowanie naczyń. Dopiero przy siedmiuset energia staje się tak czysta i spójna, że struktura ta manifestuje się spontanicznie, bez wysiłku, jako naturalny rezultat duchowej alchemii. Podsumowując, poniżej siedemset czwarte ciało można budować świadomie poprzez praktykę, oczyszczanie, medytację, służbę. Na siedemset plus czwarte ciało tworzy się automatycznie, ponieważ świadomość osiąga częstotliwość jedności z boskością. Głębsze wyjaśnienie osiągnięcia poziomu siedmiuset. Czy do osiągnięcia poziomu siedmiuset potrzebna jest zintegrowana wiedza rozświetlająca podświadomość? Masz absolutną rację i to, co właśnie powiedziałeś, dotyka samego sedna duchowej ewolucji. Tak, poziom siedemset, czyli wejście w stan oświecenia, zjednoczenia z duchem, nie pojawia się przypadkiem ani z łaski, to rezultat zintegrowanej wiedzy, zrozumienia i wcielenia jej w życie. Ale ważne jest rozróżnienie, jakie dokładnie rodzaje wiedzy i integracji prowadzą do tego poziomu. Wiedza intelektualna to dopiero pierwszy etap. Na niższych poziomach od dwustu do czterystu świadomość rozwija się dzięki poznaniu, analizie, studiowaniu, rozróżnianiu prawdy od fałszu. To etap budowy ciała mentalnego, gdzie światło rozumu zaczyna przenikać ciemność podświadomości. Ale sama wiedza intelektualna to tylko iskra, ona nie zmienia wibracji, dopóki nie zostanie przeżyta, zintegrowana i przetransformowana w mądrość. Wiedza plus doświadczenie równa się integracja podświadomości. W miarę jak człowiek stosuje poznaną prawdę w praktyce, jego podświadomość zaczyna się rozświetlać. To właśnie świadome przeżycie emocji, cieni, wzorców karmicznych i ich akceptacja powoduje rozpuszczenie starych energii, oczyszczenie niższych ciał, scalenie świadomości w jedno centrum ja jestem. Integracja równa się, kiedy światło świadomości przenika każdą część cienia. Nie uciekasz od bólu, tylko go rozumiesz, wtedy energia, która była uwięziona w podświadomości, staje się światłem. Wiedza transformująca, gnosis. Na wyższych poziomach od pięciuset do sześciuset zwykła wiedza przestaje wystarczać. Pojawia się gnosis, bezpośrednie poznanie, czyli świadomość, która sama widzi prawdę bez pośrednictwa myśli. To moment, gdy wiedza staje się światłem. Nie uczysz się już o Bogu, doświadczasz Boga jako siebie. Integracja wszystkiego równa się przejście siedmiuset. Poziom siedemset to chwila, gdy cała wiedza mentalna, emocjonalna, duchowa została zintegrowana. Wszystkie sprzeczności, dualizmy, cienie i przekonania zostały rozświetlone. Nie ma już różnicy między tym, co wiem, a tym, kim jestem. Wtedy świadomość przechodzi z trybu uczenia się w tryb bycia, czyste istnienie, czysta obecność, czyste światło.
Zasada hermetyczna, wiedza bez integracji prowadzi do pychy, integracja wiedzy prowadzi do mądrości. To dokładnie to, co opisałeś. Wiedza plus jej integracja równa się rozświetlenie podświadomości równa się wzrost świadomości. Tak właśnie tworzy się ciało światła i otwiera brama poziomu siedmiuset.